Przygotowując się do tego wystąpienia, zastanawiałem się, w jaki sposób można ocenić, podsumować minioną kadencję. I w toku myślenia, rzeczywiście można wymieniać długo projekty, które weszły w życie lub wejdą w życie. Można przekonywać, że Bydgoszcz jest krainą szczęśliwości, można wmawiać bydgoszczanom, że już jest super. Ale czy tak jest? To tą ocenę pozostawmy bydgoszczanom, nie oceniajmy siebie sami. 21 listopada bydgoszczanie ocenią, czy te nasze działania tej kadencji przyczyniły się dla rozwoju miasta, czy też jemu przeszkodziły. Przewodnicząc działaniom Klubu Platformy Obywatelskiej, zawsze starałem się, żebyśmy kierowali się ideą, według której popieramy projekty dobre, popieramy projekty, które przyczyniają się do rozwoju Bydgoszczy, niezależnie od autorstwa, a negujemy projekty, które są złe dla Bydgoszczy, zbyt drogie, nie w tym momencie. I taką politykę działania przyjęliśmy i taką przez 4 lata staraliśmy się wykonywać. Była tu bardzo długa i słusznie długa lista podziękowań pani przewodniczącej, do której się dołączam, której nie będę dublował, ponieważ jest to pani przewodnicząca jako nasza przewodnicząca mówiła w naszym imieniu wspólnym i myślę, że nie ma co dublować. Chciałem jedynie podkreślić, że w imieniu Klubu Platformy Obywatelskiej jeszcze raz chcielibyśmy uwypuklić działania tych cichych bohaterów tej kadencji, czyli osób pracujących przy komisjach. Pań i panów, którzy wspierali nas w działaniu, w tym, żebyśmy byli bardziej efektywni. Dziękuję bardzo Państwu za to, że miałem zaszczyt pracować z Wami przez 4 lata i jestem dumny z takiego grona, w którym się znalazłem. Życzę wszystkim, żeby wybory były tym dniem weryfikacji, ale takim pozytywnym. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.